Cześć, siemka, witajcie. Wczoraj mieliśmy Deadline Day, który zakończył tegoroczne okienko transferowe, które i tak było bardzo przedłużone aż do piątego października ze względu na kowida. No ale jak to ma miejsce w Deadline Day, zawsze tych ciekawych transferów trochę jest, także tutaj przedstawię te najważniejsze. No i mieliśmy też kilka transferów Polaków, ale zacznę jednak od transferu Polaka, który niestety nie wypalił. A mowa tu oczywiście o Arkadiuszu Miliku. Można tutaj powiedzieć, zadać sobie pytanie: Arek, cóżeś ty najlepszego uczynił? Arek Milik no, miał odejść z Napoli, został już skreślony zarówno przez trenera, jak i przez prezesa klubu, czyli De Laurentiisa. Także najbliższe co najmniej cztery miesiące Arek Milik niestety spędzi tylko nawet nie na ławce rezerwowych, tylko na trybunach w tak zwanym klubie Kokosa. No trudno się mówi. Będziemy czekać na transfer Milika do co najmniej stycznia, ponieważ no, w Napoli wiadomo, że już ani jednego meczu on nie zagra. No ta saga z Milikiem ciągnęła się już dwa miesiące. Najpierw miał być Juventus, później Roma, później Everton, Tottenham. No w międzyczasie jeszcze było nawet P S G, Atletico, Lipsk, ale wszystko upadło. W ostatnim dniu Fiorentina się wysypała. Milik zdecydował się nie przejść do tego klubu, także najbliższe cztery miesiące jedyną drużyną, którą będzie grał, jest reprezentacja Polski. Także trudno się mówi. Inny polski napastnik natomiast opuścił włoską Serie A. Jest to Łukasz Teodorczyk. Łapka w górę dla każdego z Was, kto jeszcze pamięta, że taki piłkarz istnieje. Jest to gościu, który e, grał w lidze belgijskiej w Anderlechcie Bruksela i tam był królem strzelców. E, przeszedł do Udinese, ale od Serie A się odbił jak od ściany. No i teraz e, wypożyczenie do Charleroi, czyli klubu belgijskiej ligi, z którym Lech Poznań grał nie tak dawno i pokonał go w eliminacjach do Ligi Europy. Także w tym klubie Teodorczyk będzie chciał wrócić do regularnej gry. Miejmy nadzieję do strzelania goli oraz do powrotu do reprezentacji Polski po dwóch latach przerwy. Jeżeli chodzi o innych Polaków, to wysypały się też transfery Kamila Grosickiego. Jak to ma miejsce zazwyczaj, Grosik W deadline day zawsze gdzieś przechodzi. Miał iść do Olympiakosu, ale jednak zdecydował się zostać w West Bromwich Albion na, na te jeszcze kilka miesięcy, powalczyć o, o grę w Premier League. No i tak samo wysypał się transfer Piątka, który zostanie w Hercie, a miał iść do Fiorentiny, ale tak się nie stanie. Natomiast prawdziwym hitem transferowym jest dopiero transfer dwóch młodych reprezentantów Polski, a więc Jakuba Modera, a także Michała Karbownika do Brighton and Hove Albion, a więc klubu angielskiej Premier League. Jest to transfer na tra-, naprawdę, co tu dużo mówić, majstersztyk transferowy. Nikt się tego nie spodziewał, a Moder za dziesięć i pół miliona euro stał się najdroższym w historii polskim piłkarzem sprzedanym z Ekstraklasy. A więc ta bańka w postaci dziesięciu milionów pękła. Moder stał się najdroższy w historii. Karbownik za pięć i pół miliona przechodzi do Brightonu. Jeżeli chodzi o Karbownika, to mówiło się dużo o lidze włoskiej, przede wszystkim Napoli. Później był temat Parmy, ale okazało się, że obaj przechodzą do Brightonu i zostali oni kupieni oczywiście teraz, natomiast najbliższy rok spędzą oni jeszcze na wypożyczeniu odpowiednio w Legii Warszawa i w Lechu Poznań, jeżeli chodzi o Modera. Jest to według mnie naprawdę świetna decyzja, e, zarówno jeżeli chodzi o ten sezon, jak i następny, ponieważ Brighton and Hove Albion, e, no może dla was to nie jest jakaś drużyna bardzo znana, to jest piętnasty zespół angielskiej ligi, ale jest to naprawdę taki zespół Premier League, gdzie tych dwóch piłkarzy no po prostu nie mogło lepiej trafić. Jest to klub, który po prostu stawia na młodych piłkarzy, rozwija ich, żeby poszli dalej w świat. E, także Moder, jak i Karbownik w przyszłym sezonie, albo może nawet i w tym, ponieważ Brighton zastrzegło sobie, że jeżeli Moder i Karbownik, e, dobrze będą sobie radzili w Ekstraklasie, to mogą już w styczniu, e, ściągnąć ich wcześniej z wypożyczenia. Także, e, ściskamy tutaj kciuki za naszych polskich piłkarzy nowych w Premier League, żeby udało im się osiągnąć coś naprawdę świetnego, pokazać się z dobrej strony, tak jak na przykład teraz na początku sezonu Mateusz Klich się pokazuje, także ściskamy kciuki za naszych rodaków. Jeżeli chodzi o te transfery wielkich klubów, Barcelona i Real, no to nie mieliśmy niestety nic ciekawego. No jeżeli chodzi o przebudowę Barcelony, to ona się zbytnio nie udała, bo miał przyjść Depay, ale transfer niestety upadł. E, miał, miał przyjść także Eric Garcia z Manchesteru City, ale przyjdzie on dopiero w przyszłym sezonie.
za darmo do Barcelony po wygaśnięciu umowy z The Citizens. Jedynym transferem Barcelony okazało się wypożyczenie Todibo do Benfiki, także słabiutko. Natomiast Real Madryt po raz pierwszy od czterdziestu lat nie kupił nikogo w tym okienku, także słabiutko. Manchester United tym razem docisnął śrubę w ostatnim dniu, zakontraktował dwóch zawodników. Edinson Cavani, naprawdę świetny napastnik, przyszedł tutaj za darmo po wygaśnięciu umowy z P S G na dwa lata, także będzie rywalizował o miejsce w składzie z, z Martialem. Będzie ciekawie. No ale też po tym upokorzeniu Manchesteru sześć goli w ostatniej kolejce dali sobie wbić Tottenhamowi u siebie. Zakontraktowali obrońcy Alex Telles, lewy obrońca z Porto, który tutaj na pewno wzmocni defensywę tej drużyny. Jeżeli chodzi o inne transfery ciekawe, no to Thomas Partey z Atletico Madryt przeszedł do Arsenalu za pięćdziesiąt milionów euro. Także naprawdę sporo. No i jeżeli chodzi o Arsenal, to na wypożyczenie właśnie do klubu Atletico udał się Lucas Torreira. Natomiast inny zawodnik Arsenalu, Guendouzi, udał się na wypożyczenie i tutaj uwaga, uwaga, do Herthy Berlin, czyli klubu, w którym występuje Łukasz Piątek. No i, no i tutaj jeszcze chciałbym na koniec zwrócić uwagę na transfer Juventusu. Naprawdę ciekawy Federico Chiesa, więc ten młody, e, niesamowity skrzydłowy, tak świetnie sobie radzący w drużynie Violi, został nowym piłkarzem Juventusu, także tam na pewno rozwinie swoje skrzydła, swój talent. No i to tyle w tym odcinku, także naprawdę w tym deadline dayu mieliśmy bardzo ciekawe transfery, jeżeli chodzi o Modera i Karbownika. Zobaczymy, jak sobie będą radzić w tej Premier League. Ściskamy za nich kciuki. No i do usłyszenia do następnych odcinków. Cześć!